Cześć, witajcie z Itty Bitty Aiport, już w czwartym odcinku. Ach. Ostatnio nie nagrało mi się, a więc teraz będę nagrywał. Oczywiście wyciszyłem, żeby nie było praw autorskich, bo pewno dlatego mi nie chcieli wrzucić. No i tak wygląda nasz ten. A tak zapomniałem zmienić, bo jeżeli... Dobra, to już zmieniamy. Dlatego, bo nie chcę, żeby mocno mi zarabiać, bo tak to nie mam. Ostatnio zdobyliśmy Concorda, a więc teraz... No, na ostatnim odcinku, który się nie nagra, zdobyliśmy Concorda. Teraz, o, właśnie wylądował on. Tak on wygląda. Dobra, poczekajcie, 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 poczekajcie. Print screen. O, chyba idealnie wyszło nawet. Kolejny Concorde? Co tak ile, tyle ich już jest? Chciałbym powiększyć już magazyn. Wiem, że każdy mnie nie zrozumiał, ale chcę powiększyć magazyn. To jest nasz ostatni spot. Dobra. Tak, tutaj totalnie zapomniałem, jak grać w tą grę, bo ostatnio grałem kilka miesiąc czy kilka tygodni temu. I nie chcę... Tutaj dodałem kilka dekoracji, bo mi się nudziło. I ogólnie jest fajnie. Teraz trochę jasno tutaj jest, a tutaj testowałem jasność. Au, <laughs> moje oczy! Dobra, nie patrzę już na to. O właśnie... Nie jestem dobry w samolotach, ale Q400 przyleciał. Tutaj jest 737 chyba. Tutaj jest 777, tutaj 747, no każdy chyba powinien to rozpoznać. Tutaj jest prywatny jet. Tutaj leci chyba Airbus A320. Nie no, muszę sprawdzić, jakie to są. No, 320. Te kupiliśmy w ostatnim odcinku.
I chciałbym dzisiaj zdobyć, jakby to powiedzieć, zremontować to wszystko. Właśnie tutaj jest to, ale to w ogóle... Chciałbym to zdemolować. Albo możemy to zdemolować, albo możemy to zrobić tak. No właśnie tutaj wchodzimy. Tutaj byśmy dodali. Bo chcę tutaj zrobić pierwszą klasę. Dlatego, że nie wiem czemu, po prostu mi się znudziło to. No i tutaj mamy ściany. O właśnie. Rotate, Q. Cyk. Tutaj też. Tutaj niedługo właśnie będzie pewno też lądował A380, największy samolot świata, który chyba już nie lata. Z tego, co ostatnio widziałem. Ale u nas jeszcze lata. U nas będzie latał. No i tutaj by było wejście do tej pierwszej klasy. Tutaj, jeżeli ktoś by chciał przesiąść się tam, no to tutaj. I dodajmy tutaj duży widok, bo w końcu w pierwszych klasach takie są. Cyk. Może dodajmy jeszcze tutaj, żeby widzieli, jakie luksusy i żeby kupili. Wiecie, ja mam 300 IQ, więc takie rzeczy wiem. <laughs> Nie mam 300 IQ. O, zaczęły się zapalać. A? Dobra. Jeszcze teraz dodajmy tam kilka rzeczy. Na przykład jedzenie. Pierwszoklasowy.
Przez to okno. Nie chcę mi się tutaj postawić. O, jest idealnie. Duty free, może jeszcze dodajmy tutaj. Tak. Nie lubię. Nie, dobra, no to tutaj będzie duty free. Tutaj damy właśnie Wi-Fi bar. Tutaj jeszcze tutaj. Dobra. Pod chairs. Takie fajne krzesła. Dobra. Ech, już jestem śpiący, bo już czwarty raz. Trzeci raz Train Sim i czwarty raz. Właśnie to już próbuję to nagrać. O, w końcu jakaś beluga przypłynęła. Jakie przypłynęła, przyleciała. By jak nie może być tutaj postawione. Może jeszcze dodamy w sumie specjalne takie? Nie, nie da się. No i dobra, lecimy. Następny. 263. A Kapę Kitty dostaniecie, no albo jak to się nazywa właśnie za robienie takich rzeczy, jak powiększanie lotniska. Dobra, dajmy floor. Dajmy, że to będą te deski. Dodajmy tutaj czerwony. O.
Zielony i kremowy. Całkiem ładnie wyszły. Albo nie, dodajmy jeszcze. Jeszcze jedno. Tak to wygląda, albo nie. Pinkowy, bo chcę, żeby to było ładnie kolorowe. O. Mini pierwsza klasa tak się tak wyszła nam. Myślę, że jest spoko. Tylko szkoda, że żaden tutaj samolot nie ląduje. O, tutaj malutki, oczywiście to co jest druga klasa, no i co, ile ten już film trwa? 10 minut, no to 10 minut, to co? Widzimy się w kolejnym odcineczku z Train Sim, bo odblokowałem ten sekretny pociąg. A więc czekajcie, pewno jutro się pojawi, no i co? Do następnego razu. Do następnego odcinka. Zostawcie lajka, zostawcie suba. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku z Train Sim, bo pewno już nie będzie z Itty Bitty Aiport kolejnego.